Witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani, w kolejnym odcinku z gry Territorial.io, ale jak już tutaj doskonale widzicie, nie jest to moja gierka, jest to gra jednego z moich widzów, a mianowicie gracz Raku mi ją podesłał. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Obejrzymy sobie ją, od razu skomentujemy i oczywiście może tutaj delikatna konkluzja dotycząca jego zagrywek. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, więc zaczynajmy. Tu kolega, jak widzicie już, wysłał mi gierkę, która jest free for all. Jest tutaj na mapie Europy. Full sendy są wyłączone, więc wygląda to w miarę git. I tutaj oczywiście 96 graczy, także nawet 102. Na samym początku już mamy 104 graczy, więc Raku z teamu, z klantagiem PL, no nie mógł wybrać tutaj miejsca, jest bardzo dużo ludzi w środku, to są pechowe miejsca definitywnie. Ale widzę, znalazł się tutaj, więc bardzo fajnie, bo tutaj w samym rogu mapy bardzo ciekawie. No i zobaczymy, jak będzie zaczynał grę. Zaczyna grę, tutaj widzę po 25%, 25% wydaje się bardzo fajne. Dokładnie dwa razy po 25 tutaj będzie otwarcie. Już po 40 sobie leci, czyli standardowy taki opening, który właściwie ja także używam, ale tutaj tylko raz 40 już leci sobie po 50. No tutaj ma bardzo mało miejsca na rozwój tak naprawdę, więc ja się zupełnie nie dziwię, że tutaj przeszedł do 50 od razu. Tutaj będzie problem na pewno z tym botem. Aj kurczę, oddzielił go, więc no tutaj definitywnie ten bot będzie tylko i wyłącznie naszego przyjaciela bił. A to trochę pechowo. Tutaj szkoda, że też zostanie odcięty. Oj, i tutaj widzę też drugiego bota. Ajajaj, drugiego bota sobie tutaj zachachmęcił, więc dwa boty będą na samym początku jego biły. Może wydaje się to nic, ale tak naprawdę bardzo bolą te ataki botów na samym początku, szczególnie jeśli są dwa. Jeśli mamy tam po parę tysięcy jednostek, w momencie jak Latin na przykład będzie miał tutaj przyrost jednostek około 3-4 tysięcy może mieć, wtedy Raku zaatakuje, no i Raku trochę oberwie. Ale na razie ładnie tu wyczyszcza sobie boty na dole, po lewej stronie. Fajnie, że ten bot właśnie po lewej zaatakował OG, a nie naszego kolegę, bo tutaj też by troszkę zabolało, ale Latin się rozpycha. Podobnie jak Irish Empire. No ja bym w sumie najpierw Irish i Latin się zajął, chociaż z drugiej strony, jeśli Dox i OG nie zauważą, że Raku ma mało jednostek i go nie zaatakują, to faktycznie lepszym rozwiązaniem jest zaatakować te boty, które są na zewnątrz, ze względu na to, że te wewnątrz będziemy mogli zaatakować później.
Dokładnie, czyli czyści sobie na zewnątrz. No Latin jest już do wybicia tutaj, bo bardzo mocno zaatakował tutaj Irish, teraz atakuje. Tu fajnie, że właśnie sojusze bierze ze wszystkimi. A Szwajcaria, <laughs> okej. Zazwyczaj jak ktoś ma nick z Szwajcarii, to w ogóle nie atakuje, <laughs> więc też śmiesznie to wygląda. No i fajnie, doczyszcza sobie boty. No tutaj miał tam 30 parę tysięcy. Dobrze, że Dox ani OG go nie zaatakowali. Mogli naszego przyjaciela zaatakować, ale tego nie zrobili. Oho, tutaj Korgi jest atakowany. Wywalił się trochę z jednostek. Fajnie, że sobie Raku zachowuje te jednostki oczywiście. No i wygląda to bardzo sympatycznie. A tutaj Fuse zauważyłem, że ma bardzo dużo jednostek, mało terenu. Dosyć nietypowo. OG, nie, Korgi będzie tu zjedzony kompletnie. Kompletnie. No, bardzo dobrze, że OG właśnie, Raku, dobrze zrobiłeś, że OG powiedziałeś, żeby atakował Doxa, bo no ty masz 200 tysięcy, tutaj OG też ma 200 tysięcy. Dox definitywnie nadużywa swoich jednostek. Jeszcze tu atakuje w ogóle 649, to już w ogóle bez sensu, bo granicy z nim nie ma, lepiej poświęcić, a w przypadku Doxa przynajmniej, jednostki atakując Korgiego. Z kolei OG też nie wiem, czemu Korgiego atakuje, bo też ma taką tutaj cienką granicę. I bardzo dobrze, atakuj go, atakuj go, nawet nie czekaj. Masz 3 razy więcej jednostek. Tak jest, bardzo dobrze. Idolo, Radis tutaj też już jest idealnym kandydatem do zniszczenia. OG wydaje mi się, że powinien od razu w niego tam jechać na dole. Chociaż tutaj NO też widziałem, tam 40, 80 tysięcy ma jednostek, także też nie za dużo. Trzeba przyznać. Aha, to jest <laughs> dobre, pakcik, no. Teraz ta i atak. Nie no, słuchajcie, jak taka osoba, która właściwie, no nie wiem, ile tutaj on ma dokładnie pikseli, ale jestem pewny, że ma więcej niż OG. A jednak jednostek praktycznie nie ma się czym bronić. Oczywiście, że Doxa trzeba atakować, no w takim wypadku nie ma innej opcji nawet. Nawet OG poszedł, ale OG nie może za bardzo pójść, bo jeśli pójdzie za bardzo, to Raku będzie uwięziony za nim. A tego na pewno by OG nie chciał. No i dał jakieś tam wyjście, ale szczerze, no tego NO bym nie atakował. Niby tutaj full sendów nie ma, ale z drugiej strony jak NO się zdenerwuje i naszego kolegę tu zaatakuje na północy, będzie go ciągle atakował, no to może mu zaszkodzić. Lepiej sobie poczekać. Jesteś na 13 miejscu, Raku, więc spoko, możesz sobie poczekać. Masz kupę czasu.
Na pewno masz z dwa razy więcej, jak nie lepiej pikseli tutaj od OG. U, korona tu rośnie. Teraz widzimy większy tutaj zasięg. 1K ma 450 tysięcy, właśnie, aha, to jest mylące, że niby full send, no kurde, ale ludzie sobie niki czasem wymyślą, to po prostu to jest komedia. Szwajcaria nam rośnie, tutaj NO jest atakowany przez kolegę z południa, Raku sobie czeka, bardzo dobrze, że czeka. No tutaj teraz to, no, powoli trzeba się za niego zabierać, bo to nie ma to tamto. No OG wiele terenu nie zyska, właściwie zyskacie bardzo podobną ilość terenu, bo takie dwa paski. Fajnie, że pakcik bierze ze wszystkimi. Okej. No i to wygląda spoko. Właśnie, wszystkich nasłać na 398, wszystkich nasłać jeszcze na tego OG mogłeś, tą Szwajcarię, Renegadę też. No tutaj atak tak, no można, pewnie, że można, bo OG ma tutaj o wiele za dużo jednostek. Jak widzicie, że właśnie ktoś pada koło was, lepiej jest wziąć sobie trochę terenu, bo tutaj akurat Raku może spokojnie się czuć bezpiecznie, bo OG raczej go nie zaatakuje, bo 500 tysięcy jednostek ma więcej, więc jakby nawet te 500 tysięcy na niego zużył, to i tak Raku by go zniszczył, więc na pewno nie chce sobie wroga w naszym koledze robić. No i na razie ja bym sobie tutaj czekał. Jesteś na 7. miejscu, masz niecałe 20 tysięcy pikseli. Pierwsze miejsce ma 25, o to jest, o widać kawałek korony nawet tutaj po lewej stronie. To jest ta jedyneczka, więc będzie trzeba go gonić definitywnie. Ja bym tutaj już kazał Szwajcarii i właśnie temu niebieskiemu atakować OG. OG jest bardzo wkurzający ze względu na to, że bardzo tutaj nam odcina wszystkich przeciwników. Mamy granicę teraz z Białorusią, Pedro tutaj tym żółtym. Właściwie to jest 1, 2, 3, 4, z 5 graczami masz granicę. To jest trochę takie niepokojące. No to wygląda spoko, tylko tak, teraz jedynka Fuse'a może sobie zniszczyć, bo ma 100 tysięcy tylko. Właśnie, wszystkim każ atakować, dokładnie tak, dokładnie w ten sposób. No, tutaj Szwajcaria chce atakować OG, to jest dosyć nietypowa rzecz. Muszę przyznać. Widzę, aha, bo ty widzę, że masz chyba z nim tutaj jakiś pakcik, nie chcesz go atakować. No szkoda, bo akurat Szwajcarii to bym powiedział, żeby atakowała OG. Bo w momencie nawet jeśli Szwajcaria zaatakuje OG, OG osłabnie, tutaj błękitny nawet jeśli by przejął ten czerwony teren tej Szwajcarii, no to wtedy Korona ma bardzo tutaj tego Nexa, ma bardzo dużego sąsiada. I przez to nie mogłaby rosnąć tak łatwo, a ty byś mógł się wtedy zbliżyć do niej.
Ale to już... A nie, jednak atakujesz, czyli jednak. No i tak, to jest dobre rozwiązanie faktycznie. No, pokaż mu tam serducho czy coś. Może cię nie będzie atakował ham... O, <laughs> dokładnie. Ej, widzę, że grasz bardzo podobnie do mnie. Ale fajnie, fajnie, bardzo dobrze. I tu atakuj go, atakuj go, ciśnij go, ciśnij go, no. Tylko kurde, tutaj ten perwert ma bardzo dużo... Ojej, oj, byle perwert się nie zaatakował, kolego, bo... A, został zaatakowany przez Nexta, ja cię kręcę, ale farta miałeś, powiem ci szczerze, no. Ej, ej, genialne. Wiesz tą wyspę, tak jest, pięknie. Duża wyspa należy ci się. A tu widzę, że kliknięcie, misklik jakiś. Tak, tego perwerta można zaatakować, ale ty go nie atakuj na razie, bo tu masz o wiele za mało jednostek, żeby tego dokonać. Tutaj zbotowiał kolega Białorus. Z Nextem możesz tak, pakcik sobie zrobić, dokładnie, bo tutaj jedynka jest większa od ciebie. Nie wiemy, gdzie jest pierwsze miejsce, ale jest 10 tysięcy pikseli większe. Więc najprawdopodobniej będzie gdzieś na południu, możliwe, że w Afryce. Tam zazwyczaj taki wielki się człowiek staje. Ja w sumie też jak tam gram, to dosyć spory tam się robię. No, teraz wydaje mi się, że chyba Białoruś cię powinna zaatakować, bo teraz ty masz najwięcej jednostek. Więc tą Białoruś trzeba by było... Tak, zaczyna cię tutaj atakować, granica się ruszyła. Wypadałoby powiedzieć wszystkim, żeby tą Białoruś jednak wybiła. Temu żółtemu to jest na rękę najbardziej. No, tu full sendów nie ma, kolego, więc głupio trochę. No, znaczy no, poatakować możesz, nie? Ale koledze naszemu nic nie zrobisz. Bardzo ładnie atakujesz, Raku. Bardzo ładnie. O! Bardzo ładnie. Dobrze, i zgasiłeś go idealnie. Teraz Fuse będzie miał tą granicę. Będzie miał byle jaką granicę, ale będzie miał, więc trzeba też uważać. 6 granic, no nie jest źle. No tak, wiemy, że jesteś zdenerwowany i to ma w sumie sens, no bo jednak cię tam doatakował bardzo mocno. No tutaj trochę sobie tego terenu zjesz, ale nie za dużo. Ten na południu jest dosyć słaby, ale masz Nexta koło siebie, który ma 4 miliony 300, a ty masz 2700 tylko, więc definitywnie tutaj by wypadało delikatnie poczekać. Poczekać na jednostki. Możesz powiedzieć jedynce SPQR, żeby Nexta atakować, nawet tego mu Fuse'owi. I oczywiście ciągle powinieneś patrzeć, gdzie jest pierwsze miejsce. Bo pierwsze miejsce, jak zauważyłeś już, ma prawie że 15 tysięcy więcej pikseli od ciebie. I tutaj te DE, to tak samo jest dosyć spore. Właściwie Nie, no pierwsze miejsce jest definitywnie za duże. Powinieneś sprawdzić, gdzie ono jest i wszystkim sąsiadom pierwszego miejsca kazać je atakować, bo on rośnie bardzo mocno i będzie problem z nim najpewniej. Pierwsze, drugie miejsce to samo, bo to już jest 50 tysięcy. Powinieneś tutaj się zainteresować, popatrzeć, gdzie oni są. Jak odkładasz jednostki, patrzysz od razu, gdzie są pierwsze, drugie miejsce, głównie pierwsze w tym przypadku. I oczywiście sąsiadom kazać naklikać, żeby atakowali. Zawsze to może coś opóźnić. Pedro ci pakcik dał, no on tu w sumie granic nie ma. Tu widzę, Next Fuse atakuje, ciekawie też. No, o i to jest dobre zagranie, bo tutaj jest kolega zmęczony walką, ale Toda teraz wzmocnisz, zauważ, widzisz? Nie patrzyłeś, gdzie jest Todd. I dzięki temu, że zaatakowałeś, to Todd teraz też łatwo ma tutaj możliwość zaatakowania. Jeśli by były full sendy, to kurczaki by cię full sendnęły najpewniej. No właśnie, i Todd teraz bardzo dużo terenu przejął. No, każ wszystkim atakować Toda, bo będzie problem za moment. No, tylko patrz, za późno trochę się skapnąłeś. Trzeba wcześniej patrzeć, ciągle kontrolować, kto jest na pierwszym, gdzie on jest, z kim ma granicę, kto może go tam skasować i nasyłać, cały czas nasyłać. Wtedy nie doprowadzisz do takiej sytuacji, że tutaj gość jest ponad 25 tysięcy pikseli większy od ciebie. Właściwie to jest no 150% tego, co ty masz, a ty jesteś na drugim miejscu, więc no to jest jednak problem. DE może ci pomóc, ale nie wiadomo, gdzie ten DE jest, bo na razie też chyba tam gdzieś na południu może być. No i widzisz, Todd zaatakował Pedro. Pedro by się trzymał, powinieneś każdemu powiedzieć, żeby Toda atakowali, a ty też powinieneś zaatakować. Patrz, zaatakowałeś tutaj praktycznie milionem, miałeś 7 milionów plus minus. Zobaczmy, jak to było. Tak, no praktycznie 7 milionów miałeś i zaatakowałeś milionem w Pedro. Patrz, zaatakował Todd i teraz ty powinieneś zaatakować Toda. Bo w momencie, jak Pedro atakujesz, to ty pomagasz Todowi. A tak to, wiesz, jak zauważę, na przykład ja zauważę, w ogóle jak gracze zauważą, że ktoś wielki atakuje koronę, wtedy o wiele przyjemniej się dołączyć, bo jednak mały gracz nie zaatakuje korony jako pierwszy, a ty jesteś na drugim miejscu, powinieneś to zrobić. Nawet jeśli by cię full sendnął, trudno, czasem się zdarza, ale czasem trzeba podjąć takie ryzyko. Mimo wszystko, no, jesteś jedyną osobą właściwie na tej części mapy, która może Todowi zaszkodzić, a ty mu tutaj pomagasz. No, zobaczymy, jak to pójdzie później, ale No ale tutaj jest definitywnie, no Mars is next mógłby pomóc, ale nie pomoże, bo już tutaj zostaje odcięty, nie? I tu już jest problem. Jedynkę ładnie skasowałeś, ty o wiele więcej terenu zbierzesz niż Tot, tu akurat spoko. Ale zobacz, chłop już jest 30, nie, no praktycznie 35 tysięcy pikseli od ciebie większy, więc tu już jest bardzo duży problem. DE teraz nam się odsłonił, jest duży. Tylko DE będzie atakować albo Hehe. Moim zdaniem powinien Iberię zaatakować, bo Hehe akurat jak zaatakuje Hehe, zaatakuje DE, no to to sobie wszystko zgarnie. Więc DE, broń Boże, Hehe nie powinien atakować, nie? Ty z kolei powinieneś się skupić na tym, żeby wszystkich, łącznie z tym Hehe i tymi trzema, nakłonić do atakowania Toda. Bo jeśli tego nie zrobisz, właśnie, teraz Tod zaatakował Hehe na dół. Bardzo ładnie, bardzo dobrze, że zaatakowałeś Toda. To jest ostatnia po prostu, ostatni moment na to, że tak powiem. On cię atakuje spoko, ty się po prostu trzymaj, każ wszystkim atakować Toda. DE powinieneś też nakłonić do tego, żeby Toda atakowało. Czego jeszcze nie zrobiłeś, a on by mógł stąd na przykład się przebołtować po prostu. A tak to on się zajmuje tutaj jakimiś pierdołami i pozwoli Todowi rosnąć. Pedro widziałem, że ci pomógł, ale no Turcja, Niemcy nic nie robią zupełnie. Teraz tutaj powinieneś tutaj Next is Mars powiedzieć, żeby atakować. O! Zaatakował, nawet nie musiałeś mówić, zarąbiście. Świetnie wyszło. Tylko się broń, tylko się broń, nic nie rób. Dokładnie tak jak tutaj działasz. Teraz możesz zaatakować. Masz czerwony interest rate. W momencie, jeśli ktoś cię atakuje, ale masz czerwony interest rate, możesz zaatakować. Nie atakuje się tylko w momencie, jeśli nie masz czerwonego interest rate'u. Teraz masz 0,82, na spokojnie jeden atak 15 tysięcy, 15% możesz walnąć w niego. Dokładnie. Jeszcze jeden, bo jeszcze masz czerwony interest rate. Dokładnie tak. Teraz nie masz, poczekać, masz 1,5%. Czekasz sobie delikatnie. Oto, no w sumie mogłeś, no bo już tutaj czerwony interest rate padł. I co? Ktoś ci pomaga? Tak. Next is Mars ci pomaga, widzę. Bardzo dobrze, tylko tutaj DE teraz ma koronę. Powinieneś powiedzieć wszystkim, Turcja tu widzę wyszła, ale Iberia, ten tutaj pomarańczowy, ten drugi taki ala pomarańczowy, he, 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 wszystkim kazać atakować DE. Wszystkim tutaj powinieneś kazać atakować DE, a ty z Marsem powinniście się skupić na Todzie, by wyście by go wybili, a wtedy DE byłoby też zmniejszone jako następny cel, byłoby o wiele łatwiejsze do zniszczenia, do przejęcia później w dalszej części gry. No bo to już jest mid-game właściwie, można by powiedzieć, niewielu was zostało. Jest 10 osób na chwilę obecną w lobby.
Więc to już jest definitywnie mid-game. No 8 minut. Już właściwie koło 10, 12 minut to już jest endgame bardziej. No to się broni, nie? To tutaj marnuje czas bardzo mocno. ADE przez to będzie rosło. Dokładnie atakuje tutaj pomarańczowego. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Hehehe, nie powinien atakować Toda. Tod już w ogóle wyszedł, więc tutaj powinieneś sobie tak zaatakować, żeby już granic z Todem nie mieć, bo Tod będzie atakował ciebie. Teraz widzę, że DE wkroczyło do akcji. No, teraz to już sobie mogło. Hehe cię odetnie, bardzo ładnie. Hehe w ogóle nie atakuj, nie? Jak masz kogoś atakować, atakuj błękitnego. Tylko i wyłącznie błękitnego w tej chwili możesz atakować. Wszystkim powiedz, dokładnie. Ale nie, no teraz to D jest za wielkie. Powinieneś próbować bołtować tutaj. Jak najszybciej bołtować. Tutaj do Istambułu, do Turcji, w te rejony. Tutaj trzeba definitywnie bołtować, bo będzie problem. Chociaż widzę, że hehe ma bardzo dużo jednostek, a DE już nie. Ma dużo terenu, ale Mars już jest drugi. Wydaje mi się, że hehe to mogłeś zostawić teraz, szczerze mówiąc. Ja tak jak mówię, cały czas Marsa było dobrze atakować. Ze względu na to, że lepsze granice z nim masz, jeśli hehe zacznie cię atakować, to wtedy DE przejmie jego tereny oczywiście. A tutaj Mars może przejąć tę jedynkę. Nie wiem, czy widziałeś tutaj, co się rozgrywa na górze. Tutaj przewiniemy sobie. Zobaczcie, tutaj 2,5 miliona. 2,5 miliona jednostek. W momencie jak Mars ma około 10 milionów plus minus, mógłby zmieść go bez problemu najmniejszego w chwilę. Widzę, że tutaj z hehehe, ok, macie pakcik. Aha, DE każesz atakować hehe, no dobra. Ale tam widzisz, bili się, bili się i to się bili ostro, nie? Ile on w ogóle ma tam? Było widać przez chwilę. Ale chyba mi zniknęło. No nie wiem, ile on tam ma, ale z 10 milionów to będzie miał ten Mars niestety. A teraz Cap ma około 12 milionów. Aha, ma 13 milionów 300 tysięcy. No ładnie. No zniszczysz tego hehe, no i zostaniecie we trzech, nie? Tylko tyle, że Mars i DE będą mieli jeszcze tereny. O, właśnie o tym mówię. Mars już atakuje jedynkę. Mars był głównym tutaj problemem. Iberia widać, że z DE ma jakiś niewiarygodnie silny sojusz. Nie wiadomo z jakiego powodu. Ale ma. Ty chcesz DE pakcik dać, no dobra.
No D teraz ma koronę, a ty się trzecim, czwartym miejscem zajmujesz. No nie jest to zły pomysł jak na chwilę obecną, ze względu na to, że Mars ma teraz wojnę z DE, ale Iberia definitywnie z DE współpracuje. Więc Iberia ma 40 tysięcy, DE, no to 180, nie, no to Marsa wybiją, tylko Mars będzie musiał tutaj się bronić. To możesz tego hehe faktycznie wybić, tylko szkoda, że nie masz żadnego dostępu za bardzo do innych przeciwników, takich jak na przykład ten Pedro, nie? Albo Iberia, albo ten pomarańczowy. No i taki ala Fullsend tu poszedł, nie? Taki ala... Teraz mógłbyś zaatakować, wydaje mi się tak... No, jak 1,7, jeszcze z 2 miliony byś mógł puścić, tak żeby wybić praktycznie to hehe. Możesz tu zaatakować trochę mocniej, a ze względu dlatego, że z Marsem masz pakt. Mars cię nie zaatakuje. Jeśli Mars by cię zaatakował, to wtedy ma przerąbaną grę. Bo znajdzie się między młotem, kowadłem, tutaj DE, tutaj ty, Raku, jesteś, wybijecie go bez problemu. DE cię nie zaatakuje również, ze względu na to, że ma kijowe granice z tobą. Tutaj niby ma granicę, ale to jest taka badziewna granica, a tutaj większość terenu i tak Mars by przejął, jeśli byś zaczął atakować DE, więc teraz mógłbyś 4 miliony puścić na hehe, po prostu go doczyścić bez problemu. Puścisz? Dawaj, jeszcze raz walnij. Jeszcze raz walnij. Dokładnie, dokładnie. I jeszcze raz chyba. A nie, nawet nie. Więc spoko. Oni tu nie widzą, co się dzieje. Jesteś na drugim miejscu, więc jak najbardziej możesz tutaj konkurować z nimi. I teraz będzie, no, Mars. Mars chce zniszczyć, no, wiesz co? W sumie to tak, tutaj masz, zauważyłem, nie wiem czy, a nie, bo to nie jest wolne, to Mars już zdążył tam dopłynąć, co za wariat. No to faktycznie, no Marsa trzeba atakować, bo tutaj innej opcji tutaj nie ma. Jeśli chodzi o atak, to ja szczerze mówiąc, bardziej bym ci doradzał, jak zaatakowałeś tutaj na północy, to definitywnie zamiast tutaj, to ja bym zaatakował w taki sposób, żebym miał tutaj do Pedro jakieś dojście, na przykład tutaj. Jakbyś tu albo tutaj na przykład, wiesz, żeby zaatakować, jakbyś tu zaatakował, to by ci się rozeszło dotąd około, a później tu masz wodę i na przykład zaatakować jeszcze raz, żeby się do Pedro dotoczyć. Pedro nic nie robi, zupełnie nic nie robi. Więc Pedro by można było zgasić. Mars z Iberią i z DE by się bili, a ty byś sobie Pedro tutaj pyknął, ale wybrałeś, że chcesz Marsa tutaj wybić. No nie ma problemu, dla mnie to jest właściwie jedno i to samo. Tylko po prostu Pedro byś mógł sobie zniszczyć tak od razu, żeby po prostu go wyłączyć z gry, żeby nie przeszkadzał. Nie wiadomo, po której stronie stanie. No Iberia definitywnie jest D, no. To jest <laughs> stuprocentowe.
Okej, no i to jest ten twój atak właśnie w Marsa, gdzie go zdradzasz. No tutaj jakbyś jeszcze raz tu gdzieś walnął, to byś do Pedro się dotoczył, powiem ci. Tutaj mogłeś zaatakować, wiesz, to wtedy by głębiej to weszło. O, widzę, że Oj, oj, oj. <laughs> Zaatakowałeś DE tutaj. To chyba przypadkiem. No, to było chyba przypadkiem. No, czasem tak jest, że człowiek kliknie, a niby jest ok, niby nie jest. Tylko tak, teraz problem. Co zrobi Pedro, nie? Zanim Nexta rozwalisz, powinieneś Pedro tutaj uderzyć. Ja w ogóle jestem pełen podziwu, że DE tutaj w Pedro nie wszedł, bo w momencie jakby Marsa przejmował już tutaj, mając te tereny, albo ty jakbyś miał już te tereny, no to Marsa by było wiele więcej można przejąć. Mimo wszystko bardzo ładnie, dokładnie tutaj trzeba bołtować, wybijać jak najwięcej terenu, który może oponent przejąć, no bo ty tutaj, ten teren tutaj i tak ty przejmiesz, nie? Więc kwestia jest o ten teren się bić. No tutaj to bołtować nie musiałeś, chyba że Pedro chcesz w końcu uderzyć, ale chyba nie, <laughs> więc chyba raczej nie o to chodzi. Z kolei Pedro wygląda, jakby był z Marsem. A Pedro nie jest atakowany przez D, przez Marsa też nie był, więc no tak szczerze mówiąc wygląda tak, jakby Pedro po prostu, no tutaj, no ty też niby pakcik masz z Pedro, ja nie wiem, czy ci Pedro pomoże. Tu widzę, że Mars <laughs> skupił się na tym, żeby czerwonego tu wypieprzyć tą Iberię. No i mu się udało. Bardzo zdenerwowany na tą Iberię był na pewno. Ty masz bardzo dużo jednostek. Możesz spokojnie 10 milionów walnąć na Marsa, wtedy masz całego Marsa przejętego. Znaczy nie jako planetę, ale... <laughs> No teraz już, no ten ma 6 milionów, ten to ma, nie wiem, z 5, nawet niech ma 10 milionów na Marsa, bez problemu można walnąć i zostaje wybity. No teraz to słuchaj, połowa i na D jedziesz, bez problemu. Tak jest, dobijasz go tutaj zupełnie, nawet na nic nie patrzysz tam. Nie musiałeś nawet Pedro mówić, żeby go zaatakował. Pedro i tak go nie atakował cały mecz. Właściwie siedzi i nic nie robi. Tacy gracze też są tacy trochę irytujący, bo mówisz mu coś, żeby zrobił, on nic nie chce zrobić. Ani ciebie nie atakuje, ani nikogo nie atakuje, tak gra i nie gra. Ale generalnie dokładnie doczyścić go. Tu widzę, że już wszyscy przejęci. 98% terenu zostało przejęte, 99 nawet. No i bardzo ładnie i tutaj elegancko wyczyściłeś do samego końca. Piękny meczyk. Serducho.
O, nawet pogratulowałeś, bardzo fajnie. Generalnie nie mam tu większych zastrzeżeń, tylko tak jak mówiłem, no czasem możesz patrzeć na granicę, możesz patrzeć kogo dobić wcześniej na przykład, tak jak tego Pedra, który siedział, nic nie robił, Gamon 1. A ogólnie meczek bardzo przyjemny. Super, że mi go wysłałeś, mega się cieszę, jak zobaczyłem wiadomość od ciebie, od razu byłem uchichany, bo jednak skomentować czyjś meczyk to też mega fun dla mnie. Mam nadzieję, że odcineczek także wam przypadł, moi widzowie, do gustu. Dzięki wielkie jeszcze raz, Raku, a na dole macie tutaj wszystkie pospisywane statystyki tej mapy i tego meczu, jeśli byście chcieli sobie podsumować. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeśli tak, zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału. Niesamowicie mi to pomaga, was nic nie kosztuje, jeśli wracacie, czemu by nie zasubskrybować, a my widzimy się oczywiście w kolejnym odcinku już wkrótce. Trzymajcie się, hej!